Rosnąca popularność transakcji kartowych nie przekłada się w żaden sposób na mniejszy popyt na bankomaty. Wynika to z tego, że w każdym, w każdej skali geograficznej, i w Polsce, i w Europie, i na świecie, z jednej strony rośnie ilość płatności kartowych, ale też rośnie ilość gotówki w obiegu. W Unii Europejskiej, co jest zadziwiające, z roku na rok nawet ilość monet euro w obiegu rośnie o dziesięć procent. W związku z tym bankomaty są nadal potrzebne, mimo że oczywiście transakcje kartowe grają coraz większą rolę. Rynek bankomatów jest rynkiem nadal rosnącym, natomiast zmienia się struktura tego, co dostarczamy. W coraz większym stopniu w Polsce, ale też na rynku europejskim popularne są bankomaty, które służą do depozytu gotówki. Czyli udział w tej chwili w naszej sprzedaży takich maszyn, w których gotówkę można zdeponować, wzrósł mniej więcej do pięćdziesięciu procent. Trend rozwoju sieci bankomatów w Polsce jest mniej więcej zgodny z trendem europejskim. To znaczy y, mamy rosnące nasycenie sprzedaży bankomatów, które służą tylko do wypłaty gotówki, natomiast coraz większą sprzedaż bankomatów, które dają możliwość wpłaty gotówki albo pracują w tak zwanym trybie recyklingu. To znaczy bankomaty wpłaco-, banknoty wpłacone mogą zostać wypłacone. W Polsce mniej więcej rocznie sprzedaje się około tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy bankomatów. W coraz większym stopniu w rolę karty będzie wchodzić telefon komórkowy, który z jednej strony będzie nośnikiem całej zawartości karty, będzie takim medium płatniczym, ale z drugiej strony będzie też mógł stać się częścią autoryzacji klienta poprzez urządzenie biometryczne, które jest na telefonie. Czyli na przykład zamiast autoryzować swoją wypłatę PIN-em na klawiaturze bankomatu, będziemy ją autoryzować poprzez dotknięcie czytnika biometrycznego na telefonie komórkowym.